Definiujemy wszystkie nowotwory przez umiejscowienie narządowe. Mówimy rak piersi, płuca, jelita i tak dalej. Ale współcześnie wiemy o tym, że z praktycznego punktu widzenia, klinicznego punktu widzenia, biologicznego punktu widzenia, pod tą jedną nazwą narządową umiejscowionej choroby kryje się zawsze kilka typów raka, które się od siebie różnią cechami biologicznymi, rokowaniem, podatnością na leczenie. Co za tym idzie, można powiedzieć, że w przypadku raka piersi mamy do czynienia z rodziną chorób, które podstawową wspólną cechą jest to, że umiejscawiają się w piersi, no, najczęściej kobiety, zwykle kobiety dojrzałej, ale bardzo się znacząco od siebie różnią. W związku z tym muszą być inaczej leczone. I raki, które zawierają nadmiar receptora H E R dwa, to jest zjawisko, które dotyczy około dwudziestu procent wszystkich chorych na inwazyjnego raka piersi. Charakteryzują się, jeżeli są no, w naturalnym swoim przebiegu, gorszym rokowaniem niż inne typy. Od lat dziewięćdziesiątych wiadomo, że są leki, które mogą aktywność tego receptora zablokować. I jeżeli się spojrzy od początku dwudziestego pierwszego wieku do chwili obecnej, czyli w perspektywie kilkunastu lat, to można powiedzieć, że na początku dwudziestego pierwszego wieku, jeżeli chore były leczone bez leków anty-H E R dwa, to mediana ich przeżycia wynosiła około osiemnastu miesięcy, czyli wynosiła około półtora roku. W tej chwili, po kilkunastu latach konsekwentnie prowadzonych badań klinicznych, wiadomo, że jeżeli otrzymałyby leczenie złożone z herceptyny, pertuzumabu i docetakselu, to mediana przeżycia wynosi pięćdziesiąt sześć miesięcy, czyli wynosi blisko pięciu lat. Czyli uległa w tym czasie zwielokrotnieniu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, z biologicznego punktu widzenia, z badań podstawowych i z obserwacji klinicznych jednoznacznie wynika, że chore, które progresują po leczeniu pierwszego rzutu zawierającego leki anty-H E R dwa, największą korzyść rozumianą jako wydłużenie życia, kontrolę objawów choroby odnoszą wówczas, kiedy w kolejnych rzutach choroby nadal stosowane jest leczenie anty-H E R dwa. Kolejnych, drugim, trzecim i tak dalej, i tak dalej. I w Polsce dostęp do tego leczenia, o którym mówiłem na początku, czyli do tego pertuzumabu, no nie ma tego dostępu, ten lek nie jest refundowany, jak również nie jest refundowane leczenie kolejnych rzutów tej, tej choroby. Nie jest refundowane kolejne leczenie herceptyną.